Kurwa, jedenastkę zajebał, skurwy syn.
A co ty, pisar? Pisar co kurwa, motorem nie przyjeżdżał, a motoru nie ma i przyjechał. Ojeju. <clears throat> Kurde, nie no, z tą pogodą to w ogóle się nie udało dzisiaj.
Macie jakieś chipsy albo coś?
Kurde, wiesz co, może soku tam mam, ale ci opierdzieliłem. Byś... Z przodu. Byś powiedział, to bym ci wziął jakąś bułkę sucho. Kurde.
No. Z lewej strony jest łatwiej wyskoczyć tam.
A gdzie tu pisar wyskakiwać? To wszystko jest takie śliskie.
Ale nie, z lewej strony jest łatwiej trochę, bo jest niżej.
O. Ojeju.
Kurwa, bez tego kasku to ja się na pewno pierdolę.
Chcesz, to ci mogę pożyczyć, jak będziesz robił jakieś kaskaderkę.
Daj się, Jaro, przejechać kawałek.
Masz pisar, tylko mnie nie zepsuj. Ojej.
No, ja trzy miesiące temu ostatni raz na motorze jechałem. A, ty tego Reklusa tu masz?
No. Pisar, dawaj to! <laughs> Chcesz kaska? <laughs> Pisar, dawaj! To ci kask dam.
No?
Dam ci kask, to będziesz...
Nie, za ślisko tu jest, kurwa.
No mówię, że jest ślisko właśnie. Bo jak masz się wypierdolić, to żebyś miał pieniądze mi oddać później. <laughs>
Masz, tylko sprzęgło szybko łapie strasznie, wiesz?
Ta, sprzęgło się ślizga?
Nie, nie ślizga, łapie strasznie szybko, jak odpuszczasz.
No dobra. To masz się K T M-em przejedź, będziesz miał nowszy do...
Wiesz, jak napierdala po oczach?
Chyba nie z tej strony. <laughs> Bez kitu. Kurde, nie wiem jak u mundura działa zawieszenie, żeby morła nie wywalił.
Ej, wy to z mundurem jak maślaki <laughs> wyglądacie. Ojeju.
O kurwa, a wy to jedziecie zaraz czy jak?
No nie wiem, kurde. Mieliśmy robić przeszkody, ale ja to opony nie mogę <laughs> przeskoczyć. Nie, no mogę, ale... Kurde, no niebezpiecznie jest, ci powiem. Ja to się...
No ale ślizgo strasznie.
Ja to się szczerze mówiąc boję skakać na tym. Da, człowiek jednak wyszedł z formy, kurwa.
Nie no chuj, bo się połamać to nie
<laughs> Dobra, kto robi najlepszą kaskaderkę, to niech bierze kask. Chcesz, pisar?
Nie.
Rękawiczki ci jeszcze dam.
A gdzie buty, kurwa, przecież Nie, gdzie mokre, kurwa, tam.
No to i buty ci dam. <laughs> Toś ty i tak cały ujebany już jesteś. Pisar, buty, spodnie mokre do B M-ki nowej wsiada.
O, cały z tyłu w błocie ujebany jest.
Nie, bo... Pierdol.
Pisar, dawaj obrota! Jak już i tak jedziesz, tylko trakcję wyłącz!
No właśnie to robię!
<laughs>
No na trakcji to wiesz, na trakcji to wiesz. A ja podwójną mam.
Kurwa, na takim mokrym to ona trzysta sześćdziesiąt zrobi. Kurwa. Pisar nowa B M A. O kurwa. Panie, i to tyle? <laughs> Myślałem, że to będzie trzysta sześćdziesiąt. Dobra. Był pisar, nie ma pisara. <laughs> Majster na to. Kurwa, majster. Naj, najgorszy hardcore.
Mokre, kurwa.
Spróbuję sobie to jeszcze. Nie no, ja to ci powiem, się dygam. No ty to nie masz kasku. Pierwsze co, zanim tu przyjadę następny raz, no to muszę zawieszenie zrobić, bo kurde, y, za miękkie jest z przodu i dupę mi podbija. Żeby było twarde z przodu, to bym był pewny, a tak to nie wiem, czy przez kierownicę nie przelecę.
Tak. Strasznie, bo on ma mięciutkie, a z tyłu ma takie znowu twarde.
No, a wiesz, że one kiedyś z przodu było zajebiście takie twarde? Jak ja kiedyś takie skoki robiłem i on był taki pewny, a teraz jakieś się miękkie zrobiło. Ciekawe, czy wymiana oleju sama pomoże.
Ty.
Uff.
O, koło mi pierdolę.
Co?
Ale koło napierdolę.
Majster, ci to kurde poszło łożysko chyba do zera. Majster, ja tu na sobotę oszczędzam się. Motor oszczędza. <laughs> Że...
A wolno gumę umiesz?
Nie. Tylko szybko. <laughs> O. A ja wiesz, że kiedyś jak miałem dwieście pięćdziesiąt, to udawało mi się dwa takie obroty zrobić, ale to ćwiczyłem to, bo te, przestałem to w pizdu ćwiczyć. Jakbym to ćwiczył, to może by mi się udało. A teraz to i tak mam łatwiej, bo ja nie muszę sprzęgła w ogóle wciskać.
No.
Ale wciskam. <laughs> Tak asekuracyjnie. <laughs> Ej, motor zaraz pół, kurwa, koło na plecach. Ojej.
No tego, żółwia mam.
<clears throat> Całą bluzę mam już mokro.
To ty sobie ćwiczyłeś tak se kółka robiłeś, tak?
Co?
Tak se kółka robiłeś, tak?
No, no, tak podnosiłem i w końcu mi się udawało, tylko wiesz co? Wcześniej robiłem tak, że ciągnąłem tak nogą, a teraz właśnie tak nie robię i dlatego mi nie wychodzi. I to trzeba byłoby przyjechać z rana i poćwiczyć bez kitu. Ja to w ogóle się boję kłód i belek, bo tak dawno nie skakałem, że bez kitu. Od złamania nogi nie ćwiczyłem czegoś takiego. No i widać. Kiedyś się człowiek nie bał, a teraz się boi. Nawet szczerze to nie ma i co pokazać z tej jazdy, bo to...
No nie wstawiaj.
<laughs>